Znasz to uczucie, próbujesz strategii, które sprawdzają się u znajomych, kopiujesz formuły, które podobno są pewnym przepisem. Działasz, starasz się, jesteś gotowa, ale to nie płynie, nie ma efektu, albo co gorsze, sukces przychodzi, ale wypala. Odcina cię od ciała, od duszy, od życia. I wtedy pojawia się to niebezpieczne pytanie. Może to nie dla mnie, ale prawda jest inna. Może to nie twoja droga, może to nie twoja planeta. Czym jest planeta sukcesu w astrologii wedyjskiej? W astrologii wedyjskiej każda dusza przychodzi z dominującą energią karmiczną. To nie znak zodiaku, to ślad, który dusza zostawiła w poprzednich wcieleniach i teraz wchodzi przez konkretną planetę jako siła, potencjał, narzędzie. Niektórzy przychodzą z Marsa, inni z Wenus, jedni z Księżyca, inni z Rahu. I każda z tych planet działa kompletnie inaczej. Osiem planet sukcesu, osiem ścieżek duszy. Słońce, lider, który świeci z centrum siebie. Twoja droga to władza, autorytet, bycie widocznym. Ale też presja, muszę być silny, muszę błyszczeć. Sukces przychodzi, gdy tworzysz z wnętrza, nie dla poklasku. Księżyc, empatka i uzdrowicielka, twoja droga, emocje, opieka, wsparcie. Sukces przychodzi, gdy jesteś sobą, autentyczna, w zgodzie z rytmem ciała. Twoją walutą nie są zasięgi, twoją walutą jest bliskość. Mars, wojownik i budowniczy, twoja karma, działaj, ruszaj, kreuj. Ale Mars bez kierunku, autodestrukcja. Twoją lekcją jest nauczyć się działać dla dobra, nie z reakcji. Wenus, artystka, zmysłowa twórczyni, twoja ścieżka to piękno, harmonia, przyjemność. Czasem jednak boisz się iść do końca, bo Wenus ucieka, gdy pojawia się dyskomfort. Twoją lekcją jest pozostać wierną sobie, nawet w chaosie. Saturn, mistrz cierpliwości i karmiczny nauczyciel, to najtrudniejsza, ale najbardziej stabilna ścieżka. Sukces przychodzi późno, ale zostaje na zawsze. Twoją mocą jest przetrwanie, dojrzałość, struktura. Merkury, posłaniec, przewodnik, słowa, twoja karma, mów, pisz, ucz, prowokuj. Twoja broń to słowo, ale musisz się nauczyć, czy mówisz, co czujesz, czy tylko to, co się sprzeda. Rahu, Wizjoner i rewolucjonista. Twoja energia, przyszłość, interes, internet, bunt. Możesz być geniuszem albo zgubić się w ambicji. Twoją lekcją jest znaleźć kierunek dla chaosu. Ketu, mistyczka i pustelnik, twoja karma, nie działanie, tylko odpuszczenie. Sukces przychodzi, gdy przestajesz się starać, gdy zamiast walczyć jesteś. To najtrudniejsza, ale najgłębsza droga. Co się dzieje, gdy próbujesz nie swojej ścieżki? Osoba z Ketu próbuje skalować biznes jak Mars i wypala się. Dusza księżycowa idzie w korporacyjne liderstwo i kończy w depresji. Osoba z Rahu próbuje mieć ładne, spokojne życie i czuje wewnętrzny bunt. Dusza saturniczna zaczyna porównywać się do Wenus i wpada w kompleksy. To nie są błędy, to próby działania w nie swojej karmie. I to boli. Co daje analiza? Pokazuje, jaka energia Cię wspiera, a jaka Cię testuje. Uczy, gdzie masz naturalne tempo, styl, ścieżkę działania. Pomaga przestać się porównywać i zacząć działać w zgodzie ze sobą. Bo prawdziwy sukces to nie bycie najlepszym w cudzym systemie, to bycie sobą na pełnej mocy swojej planety. Zapraszam Ciebie do zamawiania analizy karmicznej planety sukcesu. Jeśli czujesz, że Twoja droga jest inna, ale chcesz ją zrozumieć, daj sobie narzędzie, które mówi językiem Twojej duszy i przestań biec nie swoim tempem, w nie swojej misji, bo może nie jesteś zagubiony, może jesteś dokładnie na swojej ścieżce, tylko jeszcze nikt Ci nie powiedział, że ona wygląda inaczej.